Kurwa, na Janka jedziemy.
Dobra, stop, stop muzyka. Witam kompanów serdecznie.
Witam.
Kakaro, dzięki, dzięki za dziewiąty.
Nie skakał. Długa, flash. Długą raczej piknął.
Leży. Wyszli długo chyba.
Ty nie, na respie jeden, cio.
Jest, długa, długa, długa. Po headzie, po headzie, dziewięćdziesiąt dziewięć dostali.
No.
Przechodzi.
Zebra jeden.
Dwóch po headzie, dziewięćdziesiąt dziewięć dostali.
Siema Fabian.
Ej, jeden gala chyba.
Siema
Kar śpi.
Auto, auto jeszcze.
Marcinek.
Śpiker.
Ga i gala chyba.
Cześć Szycha.
Dwóch, dwóch długa.
Siemano, ja tu tego ogółem tą ofertę, co wysłałeś
Tak.
Niesamowite, że dałem trzy heady, nie
Jadę, jadę, jadę.
dwa dni temu, nie?
zabiłem nikogo, nie?
Nice.
To jeszcze było Luksio.
Wczoraj w nocy?
Wróciłem, nagrałem dedyczka, no
Dałem jeden. O!
Ja w dolnej.
i robota, robota, robota.
Jadę się wczoraj w nocy, czy nie?
E, nie, chyba
Mid, cio? Mid.
Zajmij długo, zajmij długo.
Dużo mid, cio. Chuj mid. Gala.
Gala. Gala, gala.
Po jedną galę.
Ta, gala. I oczywiście nie będę mówił kto, kurwa, spojrzał w, do, spojrzał w dolną, nie? Frajer jebany.
Dwóch.
Jak wszyscy przebiegali.
To na gali.
Oczywiście Polak, nie?
Ciutkę miał. Gala, gala, gala.
Jeszcze, gala.
Kebab śpi. Dwóch gala.
Leży.
No.
W aim. W aim, W aim.
Mid uh, six H P. Bottom.
W aim! He's re-peeking because he knows I have no aim.
Gala, gala, bomba.
Kurwa.
Bombuszka.
Uj,
Zero ma na gali.
Dalej też.
Nice.
Daję najda.
Dałem drugi teraz. Długa jest chyba, długa czysta.
Siema big boy.
Mid już podolny. Gala, gala ma biegu, uwaga, na pełnej.
Stryla, stryla.
Jeszcze gala.
Jest nam idzie, cały czas. Ty, a Dawid, ty jesteś zmutowany?
Wybieg, wybieg chyba.
Jest.
Gala jest, gala jest.
Wybiegli galę, wybiegli galę, już do B S a wchodzą.
Ej, ale kurwa laguje ten komp, kurwa, jak gra się ze streamem.
Gala i B S. Nie przejdą na razie jeszcze.
Jest zupełnie, zupełnie inny kurwa
Przeszedł, przeszedł.
Na micie stoi.
gameplay, nie?
Są.
Naprawdę, zupełnie kurwa co
W niego.
Ej, dobra, ja rucham tego frajera w dupę z Polski, kurwa.
innego to jest.
Długa.
Pan, kurwa, Polak.
B S na galę. Scream i B S chyba, gala. Gala leży i chyba Scream flashowo, ale nie jestem pewny, albo w B S-ie.
Dwa na jeden jesteś.
Ej, bo Seba się zrespił na tero, kur...
Sam jesteś.
Chyba Scream jest, wiesz?
Na screamie, na screamie chyba.
Albo gala.
Jadę, jadę, jadę.
Nice, brawo.
Nice.
Brawo, dziadek.
Laguje w chuj, naprawdę.
No ale to kurwa, od razu widać, że ta pała jebana ghostuje. To jest taki frajer jebany.
Długa flash, wyszedł jeden.
Ja w dolnej.
Wybieg chyba, wybieg chyba. Ta wybieg.
B nie ma, B nie ma.
Jeszcze jeden.
Rotuję, rotuję.
Kurwa, czemu? A my to w ogóle w dwóch byliśmy. Pójdźmy to długo, myśmy na galę może.
Nie no, mamy całego mida, gali nie ma, no chyba
No ale to nie ma co się bić na długo.
Nie ma mida, nie ma mida, możemy...
Marian.
Ja mogę flashnąć.
Marian.
Galę?
Z B S A, nie, z B S A, trzymaj sobie długą po prostu.
Ale
Mogę flashować, mogę flashować, flashuję Seba, poszedł.
Dwóch, trzech long, trzech long.
City rotating.
Yeah. One more, one more. There should be one more somewhere. There's two more. All on A.
Nice.
Mój gra.
A, jest smoke jakiś nowy.
Ja pierdolę, ja nie kumam tego kur...
Długą, długą zajm...
Nie, dobra, wypierdalam ten komputer.
Zajęli.
Not pushing.
I did. Why bro running away? Go.
Coming long behind you guys. A K.
But now I can't, like...
In the smoke and short. Short smoke and short and smoke.
Last in the smoke, last in the smoke.
Bro, what the fuck?
Nice.
Nice guys.
I drop you up.
Serio?
Dwa na mida dalej. Ja w dalniaku jestem.
Ty i tak ciągniesz fiuta.
Ja idę od górnej, jak
Ty byś, ty byś miał osiemset F P S i tak dalej byś był głównym.
No nie widzę.
Dwóch.
Sprawdzam tu przed trupem. To ja spróbuję resparaszować.
Smoke C T.
Długa znowu, k***a, pewnie.
Ta długa, długa, smoke C T przejść. Możesz bejtować z gali.
Na B jeden, zeskoczył chyba.
I gala, gala, Daniel.
Idę, zachodzę go.
Gala jest.
Jest po headzie na gali. Wchodzi gala, wchodzi gala.
Gala, to jest side, zebra, gala.
Na gali obity.
Wiadomo kto na gali lurkuje.
No patrzy jeden longa.
Jakie plany mam na Sylwestra? Nie mam planów na Sylwestra w tym roku w ogóle. Chyba Janek.
Gala za smokiem cały czas.
Jest jeden ee, przy aucie.
Premki. Co ty?
Nic na razie.
No i git. Ja gram w B S w takim razie.
A W P mid. Pod galę. Dwóch gala wchodzi. Dwóch, dwóch, dwóch gala już.
Bliżej ciebie. Ta wchodzi, wchodzi na pełnej.
Smokuję.
Wychyla już, wychyla już. Wyszedł, wyszedł.
B S A.
Wyszedł, obity pół H P. Dwóch, dwóch wychodzi.
Macie flesze za mnie?
Trzech, trzech.
Ja nie mam.
Jeszcze.
Jeszcze jeden ma zero, jeszcze jeden ma zero.
Ja zachodzę galę.
Śpi ze screama. Jeszcze jeden.
Polak cofa. <laughs> Ja pierdolę.
Polak cofa, k***a. Patrz.
Ty, a powiedziało tak, watch out sniper. Przyszedł tylko na galę z mi szy- z mi szykę i dolił.
Galo podchodzą.
Gala po dwóch digle.
Ja mam chyba ze sto pięćdziesiąt F P S-ów.
Na jeden długa coś.
Dwóch.
Oj.
Jest, jest gala, zero ma. Zero. Kurwa, tak poobijałem.
Ja mam
Tamten dwadzieścia
One more, bro.
Yeah, but on your left
Molly.
I hit. Because the guy I hit ain't no way he's not dying.
I B, yes.
Pod longiem stoi.
One dog.
Go long.
Nice. Maybe one more. Ah, uh, W aim! Shit aim! Actually, C S two. C S two moment. I hit the guy running at me. I just shoot. I didn't even shoot the guys. The first shot, I didn't even aim at the enemy. I got the kill. The second shot, I'm spraying at the enemy. I don't get the kill.
Careful. Uh, careful
Let's watch Kirko. What the hell is that up and what the hell is that view model, guys? Two weird things. View model and up.
One city.
It's not it, bro.
Don't worry, he got you long.
Why is Karma speaking? Why is this game so shit? Because uh, the game is uh, being developed by people that don't know what they're doing.
Wyrzuć, ja wam zafleszuję. I walcie się, walcie się, bo jest...
O niestety.
W.
Why is Karma speaking? I wanna end my stream.
He's speaking. Got trade me, please.
Karma is a fucking me. I can't, bro.
Yes. Oh, he's right there.
Od mida chyba
Mid się wychodzi. Mid, do gali. Dwóch, trzech do gali.
Ja pierdolę.
Co mnie tu pali, kurwa?
Trzech było gala.
Gala.
Weszli już.
Poza maty cofnęli.
Weszli, weszli. We, weszli Agalą.
To jeden dolny może być.
Nie widzę, nie wiem.
Michael, dzięki za drugi. Berka, dzięki za siódmy.
Mogę ci flasha dać przez to.
Dobra, daj.
Poleciał.
Na blisko leży. Jeszcze jeden na blisko jest.
A.
Do lewej. Ja mam palaka.
Where?
Short.
What is that smoke? What the hell? It's like sticking out.
Short, two short,
Flashing short.
I'm blind. Short.
Close, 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 close.
What is going on? What are these uh, smokes? But it's working. It's all good.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Flesze, ale ja mam to jak coś. Dwa flesze tylko. Trzy flesze.
A w dolnej mamy.
Long, long coś tupie.
Ja mam Picie jest.
Dobra, mamy w dolnej zioma też.
Nie ma
kurwa, no co on robi?
Still side.
I'm gonna run, guys. Flash here.
Wait, wait, wait.
Oh my god.
Top side.
The flash didn't make a sound.
Top side,
Did you see that? I was blind. It didn't make a sound. What the hell is going on? That's some lag going on there.
Dobra, co gramy?
I co?
Rush B.
No właśnie. Jakbyśmy mid na B zrobili?
Idźcie B, idźcie B, ja mam flash to może.
Ale chcecie raszować czy co?
Może być w pizdę.
Idźmy, idźmy, idźmy.
Idźmy już, bo...
Flashuję.
No,
Blisko. Nieśmiertelny chłopiec, bez głowy.
Jeszcze jeden!
Leży.
Plantuję bombę. Ale bombę bezpiecznie plantuję.
Ej, okno chyba.
Mam smoka jeszcze.
Tunel złapcie. Dorzuć smoka drzwi i złapcie tunel.
Okno!
Po headzie.
Ta.
Nie duelujcie się. Drzwi.
Tunelu nie widzę.
Okno, pod oknem.
Okno, po okno, po ryju.
Bije, dwóch, dwóch, dwóch.
No ja pierdolę, no ja nie wiem, no.
Dole no.
Po ryju był w B S-ie.
Boję się o galę, bo smoka dali.
No a to my we dwóch tylko? Czy ktoś da? A da, okej. Dawaj. Wyskocz z tym makiem zaraz.
Leży. Jeszcze? Prawo na blisko, prawo na blisko.
Masz flesza?
Nie.
Leży.
Dobrze, Dawid.
Pikuję, czekaj.
Daję smoka C T.
Gala
Tam masz bronię,
Jednego
raczej podszedł, gala
Daniel, i
nam idzie mam.
uważaj.
macie bronię.
Ja mam dwadzieścia, wolę skauta grać.
Gdzie jest zielony?
B S jest.
Bez.
Widział bombę. Za B S-em gdzieś jest.
Mid jeden.
Jeden za bramą nam idzie.
Scream Gal albo za B S-em stoi. Jest B S.
Jezu, jakiego? Ja jestem downem. Fioletowy.
Jest do lewej nam idzie.
Gala.
Ej, ja B zająłem, zająłem B.
Jest tam, idzie coś. No bomba tu.
Jedź B.
Może patrzeć wejście.
Dwóch, dwóch pod bramą.
Patrzył. Ja pierdolę, na mi przez bramę.
Long, long jeden. Widział mnie. Ja trzymam trupę. O kurwa.
Pierdolony.
Jeszcze wybieg bramę.
Zabezpieczno paka tu.
A ja mam downa?
Nie wiem, jak to wysiadało.
Uwaga.
E, na naszym trzecim do League Passa, ale
A W P była.
Ale nie wiem co.
udało się pozdrowić ciebie, serdeczny dabik dla ciebie.
Jest C T W P.
Pozdrawiam, Biały Koł. Pierwszy raz widzę miłą wiadomość od ciebie.
Dajcie smoka C T, poczekajcie, niech porozbijają, też dadzą smoki i zaraz wejdziemy.
Trolek, dzięki za cztery cztery.
Albo w ogóle możemy...
Flesze, żebym ja mógł przejść.
Ja mam fleszę.
Ja dam, ja dam, ja dam.
Dajcie flesze, żebym ja mógł przejść. Dajcie górą, górą rzućcie.
Daję, daję, daję. Poszedł, poszedł.
Ale dałem.
Dostał flash.
Ogólnie nie wiem, czy nie zostawimy dwóch tutaj, trzech osoby na B nie pójdą.
Był, był gdzieś. Góra, góra pikuje.
No to decyzja, kurwa.
Zróbmy tak, zróbmy tak, weźcie trzy bombę, idźcie w trzech na B. Mario, nie idź, cofnij Mario. Smoka dam.
Możemy już mieć plecy ogólnie.
Idźcie na B.
Może dorzucę ci jeszcze smoka ten. Yy, masz?
Ja dam, ja dam, ja dam, spokojnie.
Dobra.
Idźcie na respa, zostawcie sobie.
Oni raczej gale grają, bo
Tak,
Na T T.
tu nikt nie...
są na gali, no.
Zaraz biegnijcie na pełnię do respa, już potem trup. Ja dam smoka tego i Seba będzie miał słania, podejdę i powiem kiedy Gala jest.
Polak B został sto procent. Możecie zacząć działać, bo my już jesteśmy na ten.
Dobra, daję smoka do C T, Seba patrz mi C T, ja Z B podchodzę. Jest dwóch na pewno w B S ie, no. Wyjechał C T.
Leży.
Nice.
Jeszcze jeden B S. Widział dwóch na pewno. Zaraz musicie wchodzić B, bo będą wiedzieć, że to jest fake. Pali się za B S.
Góra, ta, góra.
Wychodzę.
Piknął mi górę.
O, jedziemy.
C T, C T już widział mnie.
C T widziałeś, tak?
Ja zaraz dorzucę smoka.
Ja respem do trupy biegnę. Ja wam złapię plecy.
Ej, dam flesza ci nad okno, piknij.
B F C T, holdowo.
Ja trzymam plecy trupa.
Palił się blisko okno. Nice, brawo.
Kopcił się.
Trupa, trupa, macie jednego.
No wyjść już.
Ja patrzę ci okno, leży.
Okno, okno, okno.
Palił mnie, będzie jechał, będzie jechał, będzie jechał do was.
Nice.
Śpi trup, śpi trup.
Bramę chyba słyszałeś, ale...
Jest za, za oknem, za oknem. Podniósł W P.
Nice.
T B, ale wybiegam.
Leży.
Ja bym też już mida teraz
Ale, ale.
Gale cofnął.
mid to B pchnął.
Ale za chwilę.
Gala, gala pikuje, leży.
Leży, Jeszcze jeden, leży.
Jedźmy mid to B, jedźmy mid to B.
Stójmy,
Ja
Jeden na B.
stójmy. Nie,
mam galę
Albo
i stójmy, i stójmy,
chyba.
gala, albo gala, bo dwóch z gali.
żebyśmy nie odjebali.
Uwaga, będą krusić teraz.
Jeden na B na pewno, bo najdę daje.
Ja patrzę mi da, żebym gali nie zaszedł.
Lecimy galą.
Jest kar.
Long, car.
No kar i od B.
Flashuję go.
Ja bym to skancelował.
Wiedźmy, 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 nie wiedźmy na niego.
E, Zebra, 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 zebra. Cały czas zebra.
Wiedźmy, kurwa, na niego.
No.
Leży.
Nice.
Nice.
Uważaj tam, Daro.
Dolna króci, dolną króci chyba. I tak, na midzie, na midzie, stoi, stoi na midzie.
Dałem najda, dałem najda na mida.
Chciał dolną krócić.
Weszło mi daj, wyjeżdżam.
Z diglem świruje pawiana. Jest, blisko, blisko, blisko.
Leży i gala, gala, gala i mi.
Gala leży.
Jebany dig.
Gala, jeszcze gala.
I B króci jeden. Jeden gala, jeden B, jeden mid.
Ja jestem na A.
No to masz na gali, na midzie i na B jeden.
Jest B jeden. O kurwa, jeden na B.
Na gali musi być...
Trupy, górny trup i górny trup ostatni z kałachem.
Biegnę, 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 biegnę. Na, lo, na longa paka jest.
Jest na midzie.
I thought I'm playing C S two, am I not? If I play C S two and I'm running, swinging like that, you shouldn't be able to hit me.
Nice try. I really enjoyed watching.
Empty.
Czekajcie, niech się rozejdą tego. Bo zaraz pewnie pod do gali pójdą. Jest na midzie gdzieś cały czas.
Long w picie raczej.
Bo ja mogę tam, ja tą galę mogę sam w sumie zająć na razie, więc git. Daję smoka mid na B jeszcze. Idźcie po długą, już będziecie gotowi z flashem.
Ja jestem, ja jestem gotowy.
Żeby trzy osoby tam były. Żeby trzy osoby wybiegły.
Czekajcie, idę.
Do, do lewej nie przeszedł sto procent. Prawo musimy piknąć ostro.
Ta, no to piknij.
Ja na gali robię zamieszanie cały czas.
Ja się wceluję, poczekaj. Daj mi, daj mi.
Ja pierdolę, jak kurwa wychyla, syn jebany.
Prawo, idź sprawdzaj, pra... we dwóch sprawdzać teraz, we dwóch prawo.
Gala nie ma, może być ustawka na długie uwaga.
Pikujcie prawo, ja wam trzymam lewo. Pikujcie prawo, pikujcie prawo.
Gali nie macie jak coś, wszystko w B S i C T musi.
Ale mi zajebał kurwa Ferrari picku, nie?
Ale kar.
Czekajcie.
Short, short, short.
Maybe more long.
I'm hiding.
Okay.
Op scope in double doors, I think.
I don't see. Come in.
Dinked out long, two, long, three maybe. Bomb.
Come in, man.
One is dinked.
One short, guys. We have to push mid. We have to, like, do I have to say these types of things, or do I, like, do, do this, does it has to go automatic in level ten games? Automatic, guys. Automatic reaction, like, you know, when someone die long and it seems like we don't have short, you know, automatic.
Okay. Sorry, sorry.
Na, na, na kręgosłup.
Bombę Dawid celowuje się w mida.
Długa walczą.
No i dwóch.
Nie ma szans, nie ma szans, kankel to jest.
No nie wiem, jak ja z takim respem to tak późno.
Ty on jedzie, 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 uważaj. Bieg smoka.
Wysadzam go.
A ja mi dam jeden na walku, spróbujemy sobie.
Poczekaj, ta, ja podejdziemy, podejdziemy.
Tak. Czekaj, dolniaka sprawdzę. Mid, lewo, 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 lewo mid.
Poczekaj, to pójdźmy.
Dolniak śpi.
Jak go zajmie, to freestyle.
Lewo mid, ale
Cio, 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 nie widział mnie.
Tylko ja jestem z paką, panowie, zamknięty teraz.
C to jest chuj, B, na Małysza chyba poszło.
No i gala.
Ja
Taka runda w pis. Znajduję. Nie widziałem.
Dolny, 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 lewy.
Roz, flashuję, spróbuj dolny. Roz...
Leży, o leży.
Gala i gala!
Pierdolę.
Nice.
Jeszcze jeden A powinien być.
Mid.
I dog B kryje. On B zawsze gra pod midem gdzieś.
Mida, mida, mida ma.
Pod bramą, pod bramą stał.
Słyszysz?
A.
No ja wychodzę długą.
Dwóch słyszałeś chyba.
Ja nie żyję raczej.
Za jedynką. Za jedynką i mid.
O, stoi. No i na midzie. Może ma z połowę.
But can he die?
Bomb mid.
Last two bottom threading.
Car, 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 last.
Nice. Let's go. And I'm not late.
Peekaboo peek. G G guys.
osiemdziesiąt jeden w trzech mu dałem. Ja pierdolę. No dobra.